Botswana. Dzień któryś z kolei. <laughs> Już dni wolne robią mi młynek i nie pamiętam, <laughs> który jest dzień, ale to ma bez znaczenia, bo jestem w markecie Cheppers, coś takiego jak nasz Lidl. I wygląda to tak. To są duże paczki z ryżem, mąką, ugali, czyli mąka kukurydziana. Tu są takie duże, duże paczki. Soki. Ceny są 23 pule. Duże soki. One mają 2 litry. Olej kosztuje 45 puli, 2 litry. Majonez. Tu są gotowe zupki chińskie. Ja muszę coś kupić na śniadanie. Na śniadanie. Napoje czekoladowe. Truskawkowy. Waniliowy. Aloe vera. To są akurat jogurty. 33 pule, 34. Przyprawy. Ocet. Ocet 10 puli. Ładnie to wygląda estetycznie. Teraz lodówki z napojami. 2 litry Coca-Cola. 22 pule. Pieczywo mają tostowe.
Ciasteczka 14 puli. Coś jak pączki. Tu są gotowe, pakowane małe porcje z kotletem, frytkami. Są nóżki z kurczaka. Mała rybka smażona w panierce 16. A tu jest ten marketowy bufet. Wyroby cukiernicze. Excuse me. To są chyba żołądki. Takie. Mięso, można by było wziąć jakieś mięsko. Kurde, flaki można by było też zrobić. No ale jest dużo, dużo pracy jest przy flakach i dużo czasu zajmuje.
In a world of hustle and harsh weather,
O, kurczaczek.
personal hygiene quality products will leave your skin smiling. Lumo, Lumen Your Beauty, available at all shopping stores.
Płyny do prania. Środki na owady.
Dobra. Koniec kręcenia. <laughs> Płyn do naczyń 18 puli. Trzeba zrobić zakupy. Wszyscy się patrzą na mnie, jak chodzę z kamerką. <laughs> O, płyny do kąpieli też muszę kupić. Bo mi się kończy. Pasty do zębów 22 pule. Podstawowe produkty wcale nie są drogie. Szczoteczki do zębów 17. Botswana, edukacji ciąg dalszy. Znalazłem w Google uniwersytet, największy uniwersytet w Botswanie, w Gaborone, i widziałem takie wielkie kule, bardzo ładne, bardzo ładny plac, więc trzeba było wejść przez bramki, wpisać się w zeszyt, uzyskać pozwolenie na wejście do uniwersytetu, raczej na teren uniwersytetu. No i jest tutaj dużo, dużo studentów. Dostałem pozwolenie i idę. Idę zwiedzić ich teren, zobaczyć, jak to wygląda. No, tutaj pewnie przyjeżdżają z całego kraju. Jest kampus, więc też tu część mieszka, część po prostu przychodzi do szkoły na studia, uczyć się. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest tutaj ruch, to jest po prostu takie <laughs> jak miasteczko. Są ulice, jeżdżą samochody, ale jest czyściutko, nie ma śmieci. A ja idę zobaczyć na kampus. Myślę, że spędzę tutaj z godzinę, połażę, porobię jakieś zdjęcia najciekawszych miejsc. Może coś ciekawego się wydarzy. Może studenci mi tutaj coś zaoferują. <laughs> Zobaczymy. Tu jest taki skwer pod drzewami. Ławeczki, stoliki, betonowe ławeczki. Siedzi dużo studentów. Zobaczcie, grzeczni, zeszyty pootwierane, książki pootwierane.
Ładne miejsce. O, znalazłem to, co chciałem znaleźć. Czyli te kule. Jest to duży obszar ogrodzony z bramami. Tutaj na teren wchodzą, przykładając karty i wtedy drzwi obrotowe się otwierają. Bardzo ładnie. Naprawdę uniwersytet na wysokim poziomie. Wszyscy siedzą z jakimiś zeszytami. Uuu, jaki wielki karaluch. Także wszyscy mocno zajęci. Z nosami w zeszytach. Dzisiaj jest niedziela, więc ich chyba jakoś jak mało jest. Aby trzeba było przyjść w godzinach szczytu, gdzie jest przerwa. Pewnie wylatują wszyscy z budynków. <laughs> O, architektura i planowanie. Proszę, tablica dla młodych architektów. Gdzieś tam w klasach coś słychać na górze. Więc siedzą. Więc oni w niedzielę też się uczą. Mają zajęcia, wykłady. Chyba że zaocznie.
Tak wygląda kampus w Botswanie, w Gaborone. Może będzie można zaczepić kogoś, zapytać, co tutaj robią, czego się uczą. Ale by trzeba było znaleźć kogoś, kto nie jest z zeszytem, z nosem w zeszycie. No i zobaczymy, może ktoś mnie zaczepi. Botswana, wędrówki ciąg dalszy, za mną już 9 km. Po drodze na przystanku zaczepił mnie młody chłopak. Mówi, że potrzebuje pracy, ewentualnie żeby dać mu coś do jakieś pieniądze. Ja powiedziałem, że nie mam portfela przy sobie, więc ciągnę go naokoło, idziemy. Był trochę podchmielony. Widać, że młody, młody alkoholik. <laughs> I strasznie narzeka, przeszedł ze mną 2,5 kilometra. Troszkę się zatacza, ale bardzo sympatyczny. Także spokojnie, jak dojdzie ze mną do guest house'a, powiedziałem, że w guest house'ie mam portfel i muszę wziąć pieniądze z guest house'a, żeby mu kupić duże piwo. <laughs> I idzie ze mną. No jeszcze przynajmniej 6 km musi przejść. Czy da radę? Suszy go strasznie, więc może da radę. <laughs> Zobaczcie, taka jest Botswana. Europe! Europe! <laughs> Cześć wszystkim, witam po niedługiej przerwie. Dotarłem do granicy odebrać wózek. Przywitali mnie policjanci oczywiście fajnie, ale zaskoczyło mnie to, że wezwali mnie do kapitana tego posterunku policji i zrobili pełny wywiad od momentu, kiedy opuściłem komisariat policji 7 dni temu do powrotu. Wszystko się wypytywali, gdzie byłem, co robiłem. Musiałem pokazać kwity, rachunki. Zapytali, gdzie byłem, czyli pierwsza noc była w Lubace. Tam poszedłem do szpitala. Ze szpitala skierowali mnie do kliniki prywatnej i też pytali, w jakiej klinice, numer telefonu do lekarza, lekarza, z którym rozmawiałem w szpitalu. Chcieli zobaczyć wyniki, numery telefonu do guest house'a. Wszystko wypytali, jak się dostałem tam, jak wróciłem, godziny, daty, po prostu wszystko, zrobili skany rachunków. Po prostu masakra jakaś. I zapytałem, jak będzie w przyszłości, jak ruszę stąd. Mówią, że niestety, ale na każdym posterunku policji będzie wywiad, mam zbierać wszystkie rachunki i zdawać pełny raport z tego, gdzie spałem, co robiłem, daty, godziny. No masakra, pełna, pełna dokumentacja i oni wszystko robią raporty i notują, wrzucają w system. Także no trochę jest to przerażające, ale trzeba się dostosować. Nie wiem, czy to jest z troski o moje bezpieczeństwo, czy <laughs> ze względu na to, że mam dwa paszporty, może myślą, że jestem jakimś szpiegiem. <laughs> Nie mam pojęcia, nie powiedzieli mi dlaczego.
No ale pozwolili jeszcze dzisiaj się przespać na komisariacie. Rozłożyłem sobie już namiot. Wózek jest cały i zdrowy. Poza tym, że jest kapeć, z którym doszedłem tutaj, bo nie miałem dentek zapasowych. Skończyły mi się i zrobiłem zakupy w Gaborone. Także wszystko mam i jutro mogę ruszać dalej przez Botswanę. Także 637 km do granicy z Zimbabwe. I nie wiem czasu, ile mi zejdzie, ale myślę, że ten pierwszy tydzień taki wypoczęty, pełny energii, <laughs> zmotywowany do dalszej wędrówki, więc myślę, że pokonam to szybko. Cześć Marcelina. Dzięki. <laughs> Również pozdrawiam. Także no, trzymajcie kciuki. Dzisiaj niestety, dzisiaj jest cały czas, słońce jest potężne, jest bardzo duży indeks słoneczny, prawie 45%, więc trzeba już zacząć używać filtry słoneczne i wstawać po ciemku i wychodzić jeszcze chwilę przed wschodem słońca, zanim się powietrze nagrzeje. W nocy temperatury są 10 stopni, w dzień przekracza w cieniu 30, więc bliżej południa dochodzi nawet do 40 stopni. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia jutro.